Magcubic HY300 to był absolutny hit. Tani, prosty, a jednak zaskakująco funkcjonalny. Na moim kanale zebrał on ogromne wyświetlenia i nie ma w sumie co się dziwić. Około 200 zł i dawał radę. Ale wiecie, jak to jest. Sukces przyciąga nowe modele. I tak oto mamy zupełnie nowego zawodnika, tego koło mnie, czyli HY300X. Wersję ulepszoną z dopiskiem X, która ma być lepsza pod w sumie każdym względem. Pytanie tylko, czy tak faktycznie jest. Bo między nami mówiąc, Magcubic ostatnio wypuszcza te projektory jak szalony. HY300 Max, HY310X, HY300 Pro, a można się w tym pogubić, serio. I niestety nie każdy nowy model jest sukcesem, ponieważ wspomniany Max okazał się raczej niewypałem, mimo naprawdę obiecujących zapowiedzi. HY300X na papierze wygląda naprawdę nieźle. Mamy tutaj Androida 11, fokus z pilota, auto keystone, obsługę WiFi6 i zgrabną, kompaktową obudowę. Brzmi naprawdę dobrze, prawda? Tylko jak to wygląda w praktyce? Czy te nowości faktycznie działają i jak wypada obraz i dźwięk? I najważniejsze, czy warto wydać na to te 200 zł? Czy może jednak lepiej dorzucić stówkę 150 zł i brać L018, który jest jeszcze większym hitem i moim zdaniem zupełnie słusznie. W pudełku dostajemy raczej klasykę. Projektor, zasilacz i pilot. Ten na szczęście nie wygląda jak z taniego zestawu. Jest solidny, wygodny, działa bez zarzutu i obsługuje fokus. Sam projektor mały, zgrabny, dobrze spasowany, z estetyczną obudową w stylu pandy, biało-czarną i zaokrągloną. Na spodzie mamy gwint statywowy, a z tyłu wszystkie niezbędne porty. HDMI, niestety z wyczuwalnym opóźnieniem, USB i gniazdo zasilania. Co ciekawe, projektor można ustawić też pionowo, co idealnie się nadaje do rzucania obrazu na sufit. Pierwsze wrażenia? Zdecydowanie bardziej premium niż HY300 i mniej zabawkowy od niego. No bo wiecie, ten HY300 niby spoko, ale jednak ten plastik był tragicznej jakości. Największy upgrade w HY300X to jednak zdecydowanie fokus z pilota i automatyczna korekcja trapezowa. Klikasz i obraz sam się ustawia. Działa to zaskakująco dobrze, zwłaszcza jak na projektor za dwie stówki. Druga mocna rzecz, Android 11. Projektor ma dostęp do Google Play Store, więc możemy zainstalować aplikacje takie jak YouTube, TikTok, przeglądarka i inne. System nie tnie się aż tak bardzo, animacje są ok, a poruszanie się po menu nie sprawia bólu, co w tej cenie nie jest aż tak oczywiste i nie jest to standardem. Nawet start systemu jest całkiem szybki, bez długiego ładowania. Screen mirroring z Androida czy iOS-a działa bez zacięć, filmy z galerii, YouTube, TikTok, wszystko gra. Niestety jak w wielu tanich projektorach, Netflix, Prime Video i inne, no, nie będą działały przez zabezpieczenia DRM. Na szczęście możemy je odpalić bezpośrednio na projektorze, chociaż to wciąż będą wersje mobilne. Jeżeli na przykład zależy Ci na Full HD lub po prostu na tym, żeby ta jakość była jak najlepsza, to lepiej dołożyć na przystawkę, na przykład kupić sobie jakiegoś taniego używanego Mi Boxa. Bluetooth 5.0? Jest, Wi-Fi 6? Jest. Porty HDMI i USB? Też. Do tego opcja zmniejszenia obrazu i korekcji pozycji, co przydaje się naprawdę w małych mieszkaniach. Przechodząc do jakości obrazu, producent deklaruje 300 ANSI, ale realnie to bardziej jakieś 160. Wieczorem obraz wygląda bardzo dobrze, w dzień tylko przy zaciemnionych roletach. Kolory przyjemne, ostrość ustawiana z pilota, centrum oczywiście wyraźne, rogi lekko rozmazane, a keystone działa automatycznie i robi to naprawdę dobrze. W ustawieniach też możemy samodzielnie pobawić się ustawieniami obrazu, oczywiście wiecie, przesunąć wszystko, dopasować kolory, ale uwaga, jeżeli będziecie chcieli sobie zwiększyć tam jasność, to nie warto, bo wtedy dosyć mocno traci na jakości. Dobra, to też żeby wam pokazać mniej więcej, jak wygląda kwestia audio, ustawimy głośność na 70 i dam wam posłuchać, jak brzmi z tego projektora, gdzie, no wiecie, jest jeden mały głośnik, jak brzmi najnowszy singiel mojego dobrego ziomka.
Plenery też zamknięte, widzimy się za rok. Gdzie zniknęło lato? Czy obraziło się? Jak tak, to za co? Powiedz mi, gdzie zniknęło lato? Czy za szafą jest, czy pod łóżkiem słodko śpi? Gdzie zniknęło lato? Czy obraziło się? Jak tak, to za co? Powiedz mi, gdzie zniknęło lato? Czy za szafą jest, czy pod łóżkiem słodko śpi?
Jak słyszeliście, głośnik 5-watowy gra czysto, ale zdecydowanie bez basu. Wystarczy do bajek, anime, YouTube'a, vlogów, ale do filmów lepiej coś podpiąć po Bluetoothie, ponieważ efekty będą wtedy o wiele lepsze. Przechodząc do wentylatora słychać, ale moim zdaniem mniej niż w HY300. Szum stały, nieprzeszkadzający, spokojnie można coś oglądać, zwłaszcza jeżeli po prostu odpalimy to z dźwiękiem. Optymalna przekątna, tutaj uważam, że jakieś 60-80 cali maksymalnie, ponieważ powyżej 100 cali piksele stają się mocno widoczne, bo jest to tylko 720p i to wtedy w tym przypadku widać. No ale tak jak mówiłem wcześniej, jeżeli chcesz oglądać Netflixa, HBO czy Disney Plus na serio, to lepiej podłączyć jakąkolwiek przystawkę, bo no wiecie, wtedy macie pełną jakość i pełną wygodę. HY300X to ewolucja HY300 i wypada lepiej w praktycznie każdym aspekcie. Fokus z pilota, automatyczny keystone, cichsza praca, stabilny Android. Obudowa też lepsza, ponieważ nie wygląda jak plastikowa zabawka. L018 to jednak wyższa półka. Full HD, wyższa jasność, kolory, szczegóły. Także jeżeli chcesz duży ekran i jasność, to bierz 018 w ciemno. Jeżeli szukasz jednak czegoś kompaktowego i budżetowego, HY300X to obecnie najlepszy wybór z serii HY300. Jeżeli jego cena spadnie do jakichś 150 zł, to wydaje mi się, że nie będzie miał nawet konkurencji. Bo wiecie, Magcubic HY300X to naprawdę udany projektor. Ma sporo ulepszeń, działa stabilnie i wygląda lepiej niż wcześniejsze modele i nawet jest w sumie jaśniejszy od podstawowego HY300 oraz od HY Pro. Świetny sprzęt do prostych zastosowań, ale pamiętaj, to 720p i 160 ANSI. Bajki i YouTube tak, ale kino 100 cali no zdecydowanie nie. Z kuponem za 200 zł opłaca się. Jeżeli będzie za 150 zł, to wtedy uważam, że brać w ciemno, ale wciąż, jeżeli możesz dołożyć pieniądze, no to lepiej wziąć L018, ponieważ radzi sobie lepiej. Wszystkie linki, oczywiście kupony i promocje znajdziecie w opisie filmu, a jeżeli macie pytania lub chcielibyście zobaczyć po prostu testy jakiegoś innego projektora z AliExpress lub z innego źródła, to dawajcie znać w komentarzach i oczywiście pamiętajcie też o subskrypcji, jeżeli chcecie być na bieżąco z tymi materiałami.